Witam na moim kanale. Dzisiaj przeprowadzę sobie taki test kabelków. Płaciłem te kable po dziewięć pięćdziesiąt za kilo i chcę sobie przeprowadzić taki eksperyment, czy z takich grubych żył, wziąłem kilka rodzajów, ale same druty. Ten wziąłem taki przykładowy, on jest, yy, on jest, wygląda tak w przekroju, czyli trochę druta, biała miedź, tutaj biała miedziucha, resztę będzie wszystko miedź błyszcząca. I za to zapłaciłem równiusieńkie sto złotych. Wyszło dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy, ale policzyła mi na skupie złomu po sto złotych za ten towar. Jest tutaj dziesięć i pół kilo. Dobra. I teraz tak, ja biorę to, rąbię to siekierą na takie w miarę przyzwoite kawałki, tak po pół metra. No i przejdziemy do dalszej części filmu. Także widzimy się, jak już będzie wszystko porąbane. I już mamy pocięte. Tak to mniej więcej wygląda. Pocięte siekierą. Najszybciej. I co? Teraz trzeba pozbyć się otuliny. Ale może sobie pierwsze zważymy. Dobra, ustawię sobie telefon na statywie i sobie to będziemy ważyć. No i tak, zważmy sobie to. Nie wiem, czy uda mi się to wszystko na raz załadować. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra. siedem kilo.
Jest, stoi dziesięć i pół kilo, tak jak mówiłem, po dziewięć pięćdziesiąt wychodzi dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt. Ja zapłaciłem stówkę, tyle że mi wyszło na złomie dziewięćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt pięć, coś takiego. Teraz tak. No i teraz tak. Ja to biorę, będę to rozbijał młotkiem, bo to jest drut, to bez problemu pójdzie. Rozbiorę kilka i pokażę, jak wam, i pokażę wam, jak to wyszło. Oto moja praca w ciągu dziesięciu minut. I tak, to musiałem sobie nożykiem porozcinać. No i kabelki już ładnie wychodzą. Czy druciki, zostaje nam taka kora. To wystarczyło młotkiem. Ten akurat fajnie pękał. I tu jest w nim taki gumowy, ani to drucik, ani nic, tylko takie jakieś wzmocnienie. Czyli to na bok. Ten też trzeba było przeciąć. No i tu mamy białą miedziuchę, czyli miks. Tu są jakieś sznurki. No i tak, to pójdzie na korowarkę. Te grube. Tu już sobie trochę młotkiem rozbiłem. Te pójdą na korowarkę. A te wszystkie sobie młotkiem rozbiję. Otulina tu już z tych drutów fajnie pęka. No już się trochę uzbierało. I bardzo mnie ciekawi, czy ta stówa mi się zwróci. To już pójdzie jako miks. Dobra, jeszcze mi zostało kilka. Myślę, że w ciągu pół godziny powinienem mieć już wszystkie ściągniętą, ściągniętą miedź tą grubą otulinę i zostawić tylko same druty. Myślę, że taka robota z tym godzina max. I zobaczymy, ile się uda na tym zarobić. Czy się tylko stówa zwróci i nic więcej. Dobra.
No i tak. Ostatnie trzy kabelki mi zostały. Ja sobie to nożem wszystko korowałem. Powiem Wam, że bardzo szybko to szło. Na przerobienie tych dziesięciu kilo kabli, dziesięć i pół kilo kabli, tych drutów miedzianych, zajęło mi to godzinę i osiem minut. Wszystko nożykiem jechałem. Co się dało, młotkiem rozbiłem. Dobra, może przejdźmy do ważenia. Wpisałem sobie aktualne ceny z Metaleo z dnia dzisiejszego. Poczekamy, jak się waga włączy. I zaczniemy od tej białej miedzi. Myślałem, że ten drucik będzie yy, niepobielany, bo tak wyglądał po przecięciu, ale niestety biała miedziucha. No i tej białej miedziuchy mamy prawie kilo. Pobielana miedź jest po dwadzieścia siedem trzydzieści. Dodać. I teraz Milberry jest po trzydzieści jeden złotych. Po trzydzieści jeden złotych jest cztery, cztery czterysta. Jest sto sześćdziesiąt cztery złote. Ja za, za, ja za to wydałem stówę. Czy się opłacało? No sześćdziesiąt cztery złote w ciągu godziny na plusie. Ale myślę, że jak podrożeje znowu na trzydzieści pięć, no to będzie lepszy wynik. A łącznie tego jest, łącznie mamy pięć i pół kilo, czyli pięćdziesiąt procent odpadów, czyli nie tak źle. Jakbym nie wziął tego gumowego, tego czarnego, wziął inny z tego typu, o, tego nie brał, bo dosyć, yy, dosyć ciężki, no ale miedzi w tym było dosłownie kilo, czyli tych się nie opłaca brać. Ja sobie robię takie próby, które kable się najbardziej opłaca brać. I tak, to do schowania. Wyłącz tą wagę. A tak wygląda odpad.
I tak właśnie wygląda odpad z dziesięciu kilo kabli. O, pierwsza jakaś tekturka się trafiła. Czyli tych się grubych nie opłaca brać. Dużo w tym sznurków, plastiku. Najbardziej chyba efektywne to były te po cztery żyły, co były. Także już wiem, które brać. Z dziesięć i pół kilo, stuwa wydana, sześćdziesiąt cztery się od razu zwróciło. Jest błyszcząca, jest. Tak się odbija właśnie słoneczko coś. Potem powiecie, że nie jest błyszcząca. Dobra, tu mamy białą, pobielaną i to leci do schowania. Jeżeli film się podobał, taki dzisiaj szyb-, szybki test, czy się opłaca brać? Myślę, że się opłaca brać. Także teraz, jak będę kiedyś, zobaczę jakieś grubsze kable, myślę, że sobie wezmę. Zapraszam do subskrypcji kanału, komentarz zawsze mile widziany i do następnego. Hej!